To jest bardzo ważna transakcja. Musimy przygotować odpowiedni plan. Dobrze, załóżmy konkretne zadanie dla naszych pracowników i ustalmy codzienne spotkania. Jak to gdzie? W eMU! Tak, i przekształć zadanie w wydarzenie, tak żebyśmy zobaczyli to na naszym firmowym kalendarzu. Dziękuję. Serwus. Nazywam się Sebastian Dylnicki i jestem opiekunem systemu eMU. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami handlowymi w module CRM. Po szybkim logowaniu wybieram moduł CRM oraz sekcję zadania handlowe. W widoku ogólnym pojawia się lista wszystkich zadań w systemie. Tutaj również istnieje możliwość szerokiego filtrowania. Natomiast w konfiguracji ustalamy widok systemu pod siebie i swoje oczekiwania. Przy dodawaniu nowego zadania dla naszych pracowników istotna jest funkcja przekształcenia zadania w wydarzenie oraz dodawanie seryjne. W pierwszej kolejności wypisujemy informacje dotyczące zadania, takie jak nazwa, status, które pozwalają personalizować zadanie. Czy jest to na przykład kwalifikacja, oferta, negocjacje, wygrana lub przegrana. Istotne i pomocne jest to, że to my możemy ustalić, które pola są wymagane, aby stworzyć nasze zadanie. W ten sposób automatyzujemy i przyspieszamy wszystkie nasze działania, przygotowując system pod nasze procesy. Jeśli posiadasz inne moduły z systemu eMU, to nasz moduł CRM jest z nimi kompatybilny. Po przekształceniu naszego zadania handlowego w wydarzenie pojawia się nowe okno do opisu potrzebnych informacji i z tego miejsca możemy przekształcić nasze zadanie w protokół bądź w zadanie serwisowe. Wszystkie te działania pozwalają na szybki obieg dokumentów, przyspieszenie naszych procesów oraz szerokie możliwości przekształcenia początkowych etapów zadań w późniejsze etapy handlowe. Jeśli chcesz poznać szczegóły naszego modułu, to zapraszam na darmową prezentację. Do zobaczenia!